Nowy Dwór Mazowiecki, twierdza Modlin, to tu dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku stawiło się czterdziestu uczestników spływu kajakowego Kępiak dwa tysiące dziewiętnaście. Spływ promuje turystykę na Mazowszu i przeznaczony był dla mieszkańców województwa mazowieckiego. Miłośnicy tego niszowego sportu wodnego dotarli z Warszawy, Legionowa, Łomianek, Konstancina Jeziorna, Szerominka, Łajska, Płocka, Kanigowa, Miszewa Murowanego, Zakrzewa Kościelnego, Gąsewa, Bodzanowa, Ramutowa i Kępy Polskiej. Wodowanie kajaków poprzedziła odprawa komandora spływu oraz Nowodworskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w zakresie bezpieczeństwa na wodzie.
Kolejny raz, już trzeci, spotykamy się na spływie Kępiak. Już ma pewną renomę wypracowaną ten spływ, jest bardzo przyjemny. Jest to odrobina również wysiłku, pewnego takiego wymaga zacięcia sportowego, ale przede wszystkim rekreacja. I oto i w Stowarzyszeniu Sokół, jak i przy naszych działaniach ze strony gminy czy powiatu płockiego nam o to chodzi, ażeby mieszkańcom naszym dostarczać takich atrakcji.
Dwadzieścia dwuosobowych załóg po pobraniu sprzętu asekuracyjnego oraz kajaków rozpoczęło wodowanie. O godzinie ósmej kajakarze wyruszyli na wodny szlak rzeki Wisły. Do pokonania mieli pięćdziesiąt sześć kilometrów od Modlina do Kępy Polskiej. Podczas trasy uczestnicy podziwiali miejscowe zabytki oraz piękno nadwiślańskiej przyrody. Twierdzę w Modlinie, Bramę Ostrołęcką, spichlerz Jana Jakuba Gaja, ujście rzeki Narew do Wisły, rezerwat przyrody Zakole Zakroczymskie, rezerwat przyrody Kępa Rakowska, Wyspy Zakrzewskie, Kępa Antonińska, przystań wodną w Suchodole oraz urokliwe nabrzeża Czerwińska nad Wisłą, Wyszogrodu i innych mijanych po szlaku wodnym miejscowości. Spływ kajakowy Wisłą to przygoda w czystej formie. Wisła kusi swym rozmachem, urzeka urodą, zadziwia brakiem zagospodarowania. Potężna, dzika rzeka w sercu Europy to niewątpliwie obowiązkowy szlak dla każdego szanującego się kajakarza.
Uważam, że takie spływy jak najbardziej dla każdego są dobrą rzeczą, relaksującą i mimo swojego już takiego dojrzałego wieku, to uważam, że, że jest to wspaniała rzecz.
Dla tej atmosfery, dla, dla tych ludzi opłacało się. Dla tej, tego wszystkiego. W tamtym roku nie byliśmy, tutaj koledzy byli, ale chcieliśmy spróbować.
Wspaniale, z wiatrem w plecy, fala niska. Także partner daje radę i do Kępy już niedaleko.
Dolina Środkowej Wisły Mazowsza to urokliwe miejsca do uprawiania wodnej turystyki, z którą uczestnicy spływu zmierzyli się podczas dziewięciu godzin wiślanej przygody.
Ochotnicza Straż Pożarna w Kępie Polskiej i Nowodworskie Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe wraz z komandorem spływu poprowadziło kajakarzy na wodnej turystycznej trasie rzeki Wisły. Pierwszą przerwę uczestnicy odbyli w przystani wodnej w Suchodole, następnie w Czerwińsku nad Wisłą. Od Wyszogrodu rozpoczął się wyścig uczestników. Kajakarze dotarli do Kępy Polskiej, gdzie na plaży odbyło się zakończenie spływu. Zwycięzcami tegorocznej edycji zostali Jarosław Lipczyński z Miszewa Murowanego i Rafał Sadecki z Warszawy.
Jak zwykle wspaniale. E, słońce, woda, piach i ani jednego parawanu. Cisza, spokój, także e, mamy, mamy taki e, niedoceniany, tak? Akwen niemodny i dobrze, bo jest cisza, spokój.
Pierwszy raz wygrałem, <laughs> tak? Teść wygrał drugi raz, drugi raz z rzędu, ja pierwszy raz płynąłem, no i udało się wygrać, tak? Aczkolwiek ledwo, ledwo.
Drugie miejsce zajęli Robert Sobótka z Legionowa i Stefan Michalski z Łomianek. Trzecie miejsce Karol Leonarczyk z Zakrzewa Kościelnego i Marek Kajs z Warszawy. Czwarte miejsce Jarosław Matacz i Romuald Zglinicki z Płocka. Wójt gminy Bodzanów Jerzy Staniszewski oraz radny powiatu płockiego, członek zarządu powiatu Paweł Bogiel wręczyli zwycięzcom medale, dyplomy, pamiątkowe puchary, sportowe zegarki oraz książki Dzieje Bodzanowa i okolic ufundowane przez wójta gminy Bodzanów. Zwycięzcy czwartego miejsca otrzymali medale, dyplomy oraz sprzęt gospodarstwa domowego. Puchar dla najstarszego uczestnika spływu otrzymał siedemdziesięcioośmioletni Karol Leonarczyk z Zakrzewa Kościelnego, zwycięzca trzeciego miejsca.
To nie jest tylko sam kajak, sam kontakt z wodą. To jest przede wszystkim to wszystko, co towarzyszy byciu w kajaku, pływanie kajakiem po wodzie. Ja Wisłę od wielu lat znam, bardzo ją lubię jako rzekę i jako szlak kajakowy także.
Wszyscy pozostali uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale i dyplomy. Kajakarze otrzymali również gratulacje od kapituły Kępiaka, Jolanty Marciniak z Tygodnika Płockiego, Waldemara Niedzielskiego, radnego gminy Bodzanów, Władysława Urbańskiego, członka honorowego O S P w Kępie Polskiej, Krzysztofa Stawiarskiego, prezesa O S P Kępa Polska oraz Bogusława Siudalskiego, komandora spływu.
Dziewięciu uczestników spływu, którzy trzykrotnie uczestniczyli w spływie kajakowym w latach dwa tysiące siedemnaście dziewiętnaście, otrzymało od wójta gminy Bodzanów certyfikaty poświadczające status kajakarza gminy Bodzanów. Na zakończenie wśród wszystkich uczestników spływu rozlosowano nagrody rzeczowe w postaci wysokiej klasy sprzętu gospodarstwa domowego.
Wpisała się ta data w tradycję naszej gminy. Z tych y, tak naprawdę wielkich imprez jest to jedna z poważniejszych, ponieważ trasa samego spływu to około sześćdziesiąt kilometrów w trudnych warunkach pogodowych. Po, pogoda nie wybiera. Oczywiście zawodnicy w zeszłym roku płynęli w strugach deszczu, ale to jest cały czas frajda, cały czas zabawa, a najważniejsze w tym wszystkim jest jedno, że poznają uczestnicy uroki tego wspaniałego miejsca. Poznają uroki naszej Kępy Polskiej, trochę zapomnianej, przypominanej wtedy, kiedy idzie fala powodziowa, wtedy jest niebezpiecznie, ale tak naprawdę mamy ludzi z całej Polski, którzy wybrali to miejsce, chętnie odpoczywają i chętnie również przybywają, żeby zobaczyć naszych wspaniałych uczestników zawodów.
Kępa Polska jest jedną z najpiękniejszych miejscowości w gminie Bodzanów. Bardzo się cieszymy, że takie e, imprezy jak dzisiejsza, takie inicjatywy zrodziły się w naszej gminie. Trzecia e, edycja e, tego spływu cieszy się e, wielkim powodzeniem. Miejsca startowe szybko rozeszły się, jak mówiąc kolokwialnie, jak ciepłe bułeczki. czterdzieści osób e, płynęło w bardzo komfortowych warunkach z, z pełną, e, że tak powiem, gwarancją bezpieczeństwa, czyli też cała organizacja e, tego spływu rewelacyjna. No nic, tylko się cieszyć i obyśmy mogli kontynuować dalej takie inicjatywy. Jako powiat płocki jak najbardziej chcemy i będziemy wspierać takie, takie rzeczy. Mam nadzieję, że uda mi się do tej listy startowej również wbić w przyszłym roku i zmieścić się w tej czołówce płynącej.
Po zakończeniu spływu odbyło się spotkanie integracyjne dla uczestników i ich rodzin, mieszkańców Kępy Polskiej, a także wszystkich przybyłych osób.
Przede wszystkim jesteśmy organizatorem. Współpracuje z nami Stowarzyszenie Sokół. Współpraca z panią Mirko, prezesem Mirko Żaglewską układa się super, bo ona tak naprawdę mobilizuje też do tego wszystkiego. Współpraca z klubem biegacza Sokół. No i nasza, nasza tutaj rola polegała na tym, żeby zabezpieczyć ten spływ razem z WOPR-em z Nowego Dworu.
Promowanie kultury fizycznej w, na Mazowszu, w naszej gminie Bodzanów. Promowanie naszej gminy Bodzanów, pięknej, która ma tak piękną miejscowość, jak jest Kępa Polska. Promowanie województwa mazowieckiego, no i przede wszystkim naszej przepięknej Wisły, naszej królowej rzek, która niestety wysycha, ale i wymaga pewnych regulacji, bo miejsca są zbyt płytkie. Ale chcemy pokazać to piękno przyrody, która otacza tą Wisłę. No i chyba to jest najważniejsze. No i radość i zadowolenie ludzi, tak, którzy uczestniczą w tym spływie.
Tego dnia odbyły się również w ramach projektu Turystyka z biegiem Wisły rejsy po Wiśle z Lechem Zych i jego statkiem wodnikiem. trzydzieści osób mogło podziwiać piękno przyrody nabrzeża Kępy Polskiej. Gratulujemy zwycięzcom i wszystkim uczestnikom trzeciej edycji spływu Kępiak dwa tysiące dziewiętnaście. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął starosta powiatu płockiego Mariusz Bieniek oraz wójt gminy Bodzanów Jerzy Staniszewski. Organizatorami spływu była Ochotnicza Straż Pożarna w Kępie Polskiej, Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Sokół w Bodzanowie oraz Klub Biegacza Sokół Bodzanów. Patronat medialny nad wydarzeniem objął Tygodnik Płocki, e wyszogród kropka p l oraz Petronews. Kajakarzom na trasie towarzyszyło InfoPłock T V. Spływ kajakowy Kępiak dwa tysiące dziewiętnaście został dofinansowany przez samorząd województwa mazowieckiego oraz powiat płocki w ramach projektu Turystyka z biegiem Wisły oraz spływ kajakowy Kępiak dwa tysiące dziewiętnaście.